W kolejnym odcinku skupimy się troszkę na skokach. Postaram się Wam wyjaśnić tak, żeby w miarę poprawnie technicznie pokonywać różne przeszkody. Jest to etap praktycznie ostatni, jeżeli chodzi o przygodę z motorsportem. One oczywiście, te skoki dostarczają nam dużo emocji i frajdy, kiedy te oba koła oderwą się od podłoża, ale należy do tego podejść z dużym respektem, ponieważ, że tak powiem, przerost formy nad treścią powoduje, że można wyglebić i to nie jest przyjemne i z tego dobrego nic nie będzie. Więc na spokojnie trzeba mieć ogólne pojęcie, ale tak jak mówię, ze zdrowym rozsądkiem na chłodno, bo, bo to nie jest, że tak powiem, zabawa. Zakładając, że mamy dobrze ustawione zawieszenie i ono nie jest zbyt miękkie, ani nie za szybko nam odbija, staramy się napędzić motocykl na prostej, dobrać odpowiednio bieg, tak żeby nie był za mocny, ale w momencie dodania gazu, żeby te wykończenie było na tyle łagodne, że ten motocykl nam wzniesie się fajnie w powietrze. Dobranie odległości do skoku. Większość skoków w Polsce są to tak zwane tabletopy, inni mówią na to trumny, <laughs> nie wiem czemu, ale tak się przyjęło. Staramy się na prostej, tak jak mówię, rozwinąć pewną prędkość i na najeździe leciutko wykończyć gazem. Jeżeli chodzi o naszą pozycję, to można sobie delikatnie ugiąć kolana na samym najeździe, a zamknięcie gazu powinno być w momencie, kiedy tylnie koło już nam się oderwie w powietrze. Nie boimy się balansować naszym ciałem i wychylać do przodu motocykla, do tyłu, trochę kręcić tym tułowiem, jak nam gdzieś ten motocykl podbije i, i wyjdzie nam bokiem. Ważne jest, żeby nie być zaspawanym z motocykla i spiętym. Staramy się też nie zjeżdżać naszymi czterema literami do kanapy przy podstawie skakania, dlatego że jeżeli motocykl nam wyjdzie bokiem, nie będziemy mieli możliwości go naprostowania. Jeżeli jesteśmy wyprostowani, mamy lepszy tutaj zasięg i możemy lepiej manewrować na tym motocyklu w powietrzu i go sobie ustawić. Bardzo ważną rzeczą jest, żeby zawsze lądować z gazem, z tym, że moment dodania gazu nie powinien być w punkcie lądowania, tylko nieco wcześniej, tak żeby te siły, które wynikają z przeciążeń wynikających z lądowa- w lądowaniu, e, troszkę je rozłożyć, żeby, żeby było płynniej, łagodniej i, i, i ten motocykl nam, kiedy odjeżdża, Nie mamy takiego dobicia na nasze nadgarstki, na nogi, na, na, na kręgosłup. Także pilnujcie, żeby ten gaz był zawsze nieco wcześniej przed wylądowaniem. Jeżeli już troszkę panujecie nad tym motocyklem, można sobie w powietrzu przeredukować bieg niżej, żeby ten motocykl jeszcze agresywniej nam odjechał. Przy skokach, kiedy byśmy przeskoczyli dany skok za daleko, ważne jest, żeby troszkę odchylić się do tyłu i wylądować nieco bardziej na tylnie koło, również z gazem. Niektóre skoki są takie, że trzeba celować na przednie koło, kiedy mamy zaraz za hopą zakręt. To też powoduje, że ten motocykl nam od razu może skręcić. Nie ma czegoś takiego, że nam dobiją, dobije zawieszenie i, i odbije. Wtedy tracimy też na tym hamowaniu. Także tych skoków mamy bardzo dużo. Błędy, na które najczęściej się pojawiają u ludzi, którzy chcą skakać, jak mamy dużego, fajnego skoka, to podwójne lądowanie z wybiciem, czyli najazd nie jest idealnie, że tak powiem, wyprofilowany, tylko jest początek w miarę równy i jeszcze się robi taki próg. Ten próg zazwyczaj się robi poprzez dodawanie gazu i dużo sytuacji obserwuję i widzę, kiedy ktoś nie umie z taką sytuacją najazdu sobie poradzić, to za wczesne przymknięcie gazu i przednie koło nam przechodzi nad progiem, tylnie potrafi nam podbić i wtedy jest ryzyko, że motocykl nam leci naprzód. Wtedy należy zapiąć w powietrzu bieg wyżej, maksymalnie dodać gazu pod górne C i może rotacja koła nam trochę ten motocykl wyciągnie. Także do, do skoków podchodzimy ostrożnie, staramy się też już stosunkowo wcześniej patrzeć dalej, wybrać sobie w miarę prostopadłą linię względem najazdu i równym gazem wykańczamy naszą hopę. Błędy, jakie pojawiają się, kiedy motocykl wyjdzie nam w powietrze bokiem. Przeważnie wynika to z zbyt gwałtownego dodania gazu na najeździe i zgubienia balansu na którymś podnóżku. Jeżeli taka sytuacja nastąpi, starajcie się raczej otworzyć manetkę gazu i nie zniżać waszego środka ciężkości do kanapy, tylko raczej się wyprostować i go wciągnąć też i z biodra, i tułowiem, i naszą obręczą barkową. No i trzeba się liczyć z tym, że jeżeli ten skok jest niezbyt długi, to potrafi nam motocykl odbić, dlatego maksymalnie staramy się po pierwszym uderzeniu nie odpuszczać tego gazu i liczyć na to, że ten motocykl gdzieś tam w wyniku naszej prędkości gdzieś się ustabilizuje i, że tak powiem, błąd uratujemy. Dużo osób robi błąd taki, że zamyka gaz Spada bez gazu i bardzo dużo urazów jest poprzez odbicie z zawieszenia i upadek na, na, na bark, na obojczyk, czy, czy gdzieś tam dostanie motocyklem. Takie rzeczy się też zdarzają, dlatego tak jak mówię, jak ktoś chce nauczyć się skakać, to nie na torach piaszczystych, wybrać sobie podłoże średnio twarde. Kiedy mamy ubity ten najazd, wtedy mamy większą przewidywalność, też te dziury są zupełnie inne. Na piachu już trzeba trzymać prędkość, przy zamknięciu gazu motocykl nam wyhamowywuje, więc raczej jedziemy równym, nie zamykamy, tylko przymykamy i to tak wygląda. Więc jeżeli chcecie rozpocząć swoją przygodę ze skokami, to właśnie na tego typu torach, kiedy mamy niezbyt duże te skoki, w miarę równe najazdy, które ładnie liniowo nam zamkną zawieszenie i będziecie mogli się ustawić na, na motocyklu tak, żeby prawidłowo pokonać daną hopę.